Hello, Kikuś. Hello. Hello.
No what, ej! <laughs> Kikusia nagrywaj.
Kikuś sleep. Kciulek. Kiku kciulek.
<laughs>
Ah. Everything I'm here, I'm
Yeah, I'm happy. Are you no happy? You happy?
mm.
<laughs>
<laughs> Ba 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 ba. តើមើលអាកន្លែងនេះវិញបាទគាត់គាត់ខ្លាចមែនទេ Papa, you know happy?
Yeah, I'm happy. <laughs> Are you no happy?
Happy, no happy, happy, no happy, happy, no happy, happy, no happy.
<laughs> Pokaż. Happy or no happy? <laughs>
No happy, happy, no happy.
Happy, no happy.
Happy, no happy, happy, no happy, happy, no happy.
Happy, ah, okay.
No happy.
<laughs> But Kiki happy, look. <laughs> Keep me, this is shower, Kiki. Oh, you see? Kiki make shower. Oh, Kiki, Kikuś make shower.
Gig.
Oh. You? You make shower? You prochop?
No bracho.
You prochop, you prochop, you make shower. <laughs> Take it. No, dzień dobry wszystkim. Witam bardzo serdecznie. Ja dzisiaj troszeczkę późno zaczynam, bo dzisiaj miałem taki, taki trochę busy dzień. Jest ten, jest ciekawostka taka, że ten, no, nawet nie wiem jaki jest dzień, czy to jest środa, czy czwartek, bo jak no, nie chodzi do szkoły, to ja nie, nie, nie wiem, nie wiem jakie, no, nie zaglądałem nawet e, do komputera i nie wiem jaki jest ten. E, jaka jest ciekawostka jest taka dzisiaj, z dzisiejszego dnia, że Yy, sprzedałem te dwie kaczki. No bo wiadomo, że ja ich tutaj nie będę jadł, tych kaczek. Yy, I jedną, jedną kurę sprzedałem, dlatego że ta kura, ta kura robiła coś takiego, bo tutaj, tutaj e, obok sąsiadka, ona, ona ma tutaj bardzo dużo ciuchów. Tutaj wiszą na takim, na takim stojaku te ciuchy. I ta kura, ona cały czas tam wskakiwała, wskakiwała, ta jedna, znaczy kura, i ona cały czas tam wskakiwała i ten, no i po prostu srała tam na te, na te ubrania.
Duża. No to jeszcze
I, i, a poza tym tam jest taka szczelina jeszcze, tam, że ona do domu, ona wskakiwała do domu i Monika mówiła, że ona tym, tam w domu jak nikogo nie było w tym, znaczy dom, no to jest taka altana, że ona tam jajka znosiła i, i mówi, że gdzieś tam po, pospadały te jajka i, i śmierdziało strasznie. I Monika dzisiaj złapała tą kur, kurę, ja jej powiedziałem, żeby ona ją wzięła, bo ona ma, Monika ma farmę taką tam dużą, znaczy tam troszeczkę dalej, jakieś dwieście metrów, ona tam ma odgrodzone i tam ma dużo kur, to być może ona tam ją weźmie, to tamta kura będzie, tamta kura będzie jej tam składała jajka. A poza tym tak, <clears throat> no bo się u mnie już tutaj zrobił troszkę taki bałagan z tymi kurami. To nie to, że ja, ja bardzo lubię zwierzątka, ja bym mógł mieć jak najwięcej, tylko że po prostu się zrobił bałagan. One już taką awanturę tutaj robiły te kury. Rano to jest, rano to jest, rano to jest niesamowicie, jaką awanturę one tutaj robią, a i wieczorem. I wieczorem jak one się układają tutaj do, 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 do spania, to też taki jest hałas, że o, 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 coś widzę. NomPoy, przyjechała NomPoy. NomPoy przyjechała. <laughs> NomPoy. What you doing? Ah, you buy. Oh.
Pram.
Pram. Oh, to good. Yeah, what is this?
Nyam nyam.
This is Nyomi?
Yeah.
This is Shnyai? Ah, what is this?
Nyam. Mom mom.
Mom is milk.
Me.
Milk. <laughs> You happy?
Yeah.
Okay, so you go. A, to ja teraz przerwę o tych kurach, bo, bo ten, bo ona yy, dalej w związku z tym telefonem. Ja telefonu jej nie daję. Dałem jej dzisiaj na godzinkę tylko. Wczoraj w ogóle nie miała, wczoraj w ogóle nie miała telefonu. Dałem jej na godzinkę i już jest całkiem inaczej, bo tak sama pojechała do sklepu na rowerku. Jest całkiem inaczej. Zaczęła tam sobie te takie jakieś wycinanki robić, malowanki. Ogląda na komputerze, ogląda, jakiś tam film sobie włączyła, ogląda, ale to już nie jest taka, taka psychoza jak na, na telefonie, jak te TikToki, sroki i inne tam pierdoły. To już je, na, na komputerze sobie ogląda film i jakieś tam też jej e, no, daje takie, są takie dydaktyczne te programy, tam na przykład wycinanki jakieś, malowanki, Że pokazują tam taki step by step, jak, jak się maluje i ona tam to ogląda. Także telefon jest, telefon jest schowany. Co będę się tak starał, żeby będę się tak starał, żeby żeby jak godzinę sobie o, o śniań. You give tik tik for papa.
ហ្នឹង
Mm. Mm.
បាយក្តាំងបាយក្តាំង អានេះ រ៉ៃ eat រ៉ៃរ៉ៃ
What is name? Raj, raj, yeah. No, to jest taki, to jest taki prażony ryż, ale to jest takie homemade, że oni tu gdzieś w domu to robią. To jest takie bardzo, raczej bardzo zdrowe. Tu nie, nie ma tutaj chemikali żadnych. No i ona właśnie takie rzeczy je. Ona nie, jak ja bym jej zaproponował chipsy, czy jakieś batoniki, banty, to ona tego nie zje. Ona właśnie lubi te takie naturalne rzeczy, te khmerskie. No ale dobra. Wracam do tych kur. Bo ja już w sumie mam teraz tak. dwadzieścia, dwadzieścia dwa, miałem dwadzieścia dwa, bo teraz kaczki odeszły. No i teraz ta stara kura ma, ta stara kura ma dwa małe kurczaki i jeszcze chcę jutro, dzisiaj w nocy je złapię, bo, bo tych kurczaków ja nie mogę złapać, o to, one są takie, o tutaj jest jeden. Tych ja, ja je w dzień nie złapię, bo one są takie sprytne. No to tych jeszcze jest dziesięć, to te dziesięć też e, odsprzedam e, Monice, bo po prostu jest za dużo, no za dużo, a poza tym one jeszcze, jak jest rano, to one wszystkie tam idą do Moniki na, na hotel i tam też y, awanturę robią. No także muszę się po prostu dostosować do, te, do, ty, do tych warunków tutaj, że no żeby ten, oni są w porządku wobec mnie, to ja staram się tak, żeby, żeby, żeby to było okej, nie? No ja dzisiaj znowu jej robię kurczaczka, bo wczoraj i tak posmakował ten kurczak, że ten, y, y, zjadła jedną, y, jedną nóżkę taką z kurczaka i powiedziała, że mało. Pierwszy raz mi się to zdarzyło. I smażę jej takie, y, no, e, to są takie nóżki, tylko ja wyjmuję z tych nóżek ten, e, kości. No i to jej ten, e, to jej smakuje. No wczoraj, no, e, jedną zjadła i później jeszcze dosmażyłem dwie i zjadła, wyczyściła, ta, wyczyściła talerz. A to jest przyprawiane tak e, po, po naszemu, po europejsku. No ale jej bardzo posmakował i mówi teraz, dzisiaj mi powiedziała, żebym jechał, bo już nie miałem tego kurczaka, musiałem pojecha-, pojechałem z nią i kupiłem jej tego kurczaczka. What is this?
បាញ់ចង់
Antam. <laughs> This is for papa?
បាយណៅ ណាំឡា
Mm. Mm.
Boy, mum, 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 milk, milk.
Mam, mam. Nie. No i ona tutaj ma takie różne te, takie pierdoły, jakieś takie wycinanki, takie, że no, że cały ubiór, że to są takie dziurki.
No, no milk, no water.
Water? What you want?
Water.
Water. No i, i ona sobie tutaj ten, dziubie, nie? No lepsze takie coś, takie wycinanki, jakieś tam malowanki niż ten, niż yy, telefon, no to wiadomo, nie? No, a to jest jej ten. To są jej wszystkie te pierdoły do włosów, co ma. <laughs> Ona uwielbia, uwielbia te takie, te pierdółki takie, co do włosów, jakieś spineczki, gumeczki, te, no takie pierdółki, ona to uwielbia. Ja przedwczoraj zakisiłem ogóreczki, czyli przedwczoraj po południu je kisiłem. Eee, to wczoraj cały dzień stały i dzisiaj rano, e, dzisiaj rano próbowałem, dzisiaj rano próbowałem, już są idealne, idealne do jedzenia, także jeden, jeden słój już wstawiłem do lodówki, żeby ten proces zatrzymać. Jeden już jest w lodówce, ten największy taki, to jego wstawiłem do lodówki. Te jeszcze, jeszcze potrzymam, bo ja, bo ja wczoraj jeszcze dorabiałem ogórki. Wczoraj dorabiałem, to czyli jutro już, już one będą, jutro już one będą gotowe i też wstawię je do lodówki, żeby ten, żeby ten proces zatrzymać. Bo są no, idealne. Te, ta przyprawa, którą mi, mi przywieźli z Polski, za którą bardzo dziękuję, przyprawa do ogórków kwaszonych, jest idealna, idealna, jest tak, tak fajnie skomponowane te, e, i ten koper, czosnek, tam <clears throat> ziele angielskie, e, liść laurowy, to tak ładnie jest tam, i gorczyca, tak ładnie jest skomponowane, że super te ogórki, niesamowity mają smak, a poza tym te ogórki tutaj są bardzo dobre, to nie są, tutaj, e, żeby nie wiem ile one stały, te ogórki w słoiku, to one nigdy nie skapcieją, one cały czas są twarde. No i jakoś teraz tak się spokojniej <laughs> zrobiło przy tym kurniku. Nie ma kaczek. I to tylko tak, nie ma dwóch kaczek i jednej kury, jednego kurczaka i już jest jakoś tak spokojniej. No bo tak, Ja na samym początku, jak tutaj zbudowałem ten kurnik, to, to ja miałem parę kurek tylko, parę i to były malutkie, bo ja wziąłem kurczaczki, e, kurczaczki takie małe i ja te kurczaczki hodowałem. E, I to było malutkie, no to nie było, nie było ten, nie było e, takiego hałasu ani bałaganu. A teraz, no ja dzisiaj tutaj musiałem, e, z, tu było tak błota, one tak błota już tutaj naniosły, musiałem dzisiaj to tak skrobać praktycznie, bo ja jeszcze jak im sypię ten, e, no tą karmę, tą, te wiórki kokosowe, to oni tego wszystkiego nie wyjadają i, i to za, zawilgotnieje i, i się robi taka, taka mazia. No i musiałem dzisiaj to wszystko zgarnąć i zmyć tą, e, no, i zmyć to e, wodą. No i zobaczymy, jak będzie jutro. Te najstarsze kury zostaną, to one są teraz w kurniku, tam dwie siedzą na gnieździe, dwie są tutaj. No te najstarsze zostaną i ta jeszcze najstarsza, ta taka pierwsza, która tu była, co ona ma te dwa kurczaczki, to tą zostawię. A te, te małe kurczaki wszystkie jutro sprzedaję. Zostawiam tylko jednego koguta czarnego, bo on jest czarny kogut, cały jest czarny. To tego jednego zostawię koguta czarnego, bo mam jedną taką całkiem czarną kurę. Ona tam jest w kurniku. To, to będzie po prostu jeden, jeden czarny kogut. Nie wiem, jak, jak to będzie, jak on urośnie, jak to będzie z tym, czy one, czy tamten będzie ten boss główny, czy będzie go bił, czy nie, bo, bo poprzednio jak miałem kogut już dorastał, to on strasznie go ganiał ten, ten, no, ten boss, który jest tutaj szefem kurnika. On jest bardzo dobry kogut, bo on się tutaj opiekuje tymi kurami, chodzi tam z nimi i z kaczkami <laughs> też chodził i ten... No nie wiem, no zobaczymy, ale te jedno, jed, jednego czarnego tego kurczaka chcę zostawić, bo widać, że to jest kogut, bo on już taki wyciągnięty, taki, taki, no widać, że taki wysoki jest bardzo i widać, że tak rośnie. No to, to, to tego zostawię. No dzisiaj ma, będę miał, będę miał action takie, że muszę w nocy, zupełnie w nocy, musi być ciemno, żeby je wyłapać i do tej klatki je y, y, włożę. A jutro Monika, a jutro Monika je weźmie. Będę musiał je z grzędy, z grzędy w nocy ściągać i, i włożę do tej klatki. Także dzisiaj dzień taki kurzy trochę. <laughs> No, bo wczoraj ten, no wczoraj był śmigus dyngus, ostatni dzień, dzisiaj już byłem w mieście, to już nie ten, już, to już jest spokój. No i teraz lada dzień i NomPoy pójdzie do szkoły, także już będę miał y, trochę więcej zajęcia.
No, ktoś tam mi napisał, żeby ten, żeby, żeby jak ja karmię kury, żeby wziąć NomPoy ze sobą i, i, i żeby jej pokazać, jak to się karmi. Ona, no akurat NomPoy nie, nie lubi kur. Ona jakoś tak, nie wiem, ma to gdzieś tam już wpojone, że ona nie lubi kur. Ja się pytam jej dlaczego. Ona mówi, że dlatego, że kury robią mm, mm. <laughs> A, y, to znaczy się, że, że po prostu srają, no <laughs> i, i ona nie lubi, bo no bo mi, mi to tam, ja już tak się nastawiłem do tego, że mam kury, no to wiadomo, że one srają. No i, że, i kura to jest taka, że obojętnie tam gdzie nie pójdzie, jak jej się zachce, to po prostu ten, się załatwia. No i ona czasami, czasami nawet wejdzie tutaj do kuchni i nasra w kuchni, no. E, czasami tam na schodach, a, a, a NomPoy to jest taki czyścioch, to dla niej to, dla niej to jest coś nie, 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 nie ten. Jak ona zobaczy e, na schodach, że tam nasrane jest przy wejściu, to aż krzyczy, nie? <laughs> Dlatego ona nie, no nie bardzo, nie bardzo lubi kury, bo kury robią mm. No a zostawiam te starsze, te stare kury ze względu na, na jajka, że one jajka. Teraz akurat nie mają, jakiś taki głupkowaty okres mają, że nie znoszą jajek. E, ale zostawiam je właśnie na jajka, żeby jajeczka. O, właśnie idzie ten kogut, ten, którego e, chcę zostawić. On jest cały czas, to jest ten? Nie, to nie jest ten. Ten, ten jest, to jest też kogut. To jest też kogut, ale jest taki, on nie będzie czarny. Jest jeden, który jest, który jest całkowicie czarny, nawet takie, nawet takie te łapki ma też yy, czarnawe. No ten jest, ten jest ciemny, ale, yy, ale nie, nie, nie czarny. On będzie, on będzie miał takie czarne pióra. Tak, ja wiem, ludzie, ludzie hodują, czy tam na wiosce hodują sobie kurki i po prostu je zjadają.
Zabijają i zabijają.
No. <clears throat> Ja wiem, ja to doskonale rozumiem, ale to jest inne pode-, to jest inne podejście e, takich ludzi, którzy hodują te, te zwierzątka na, na pokarm. To jest takie inne podejście. Ja od samego początku jakoś tak, yy, bo ja jeszcze tutaj jak przyjechałem, to w ogóle nie jadłem nawet mięsa. I, i ja to nawet nie myślałem o tym, że te kury ja będę hodował na to, żeby, po to, żeby je później zjadać. No ja, ja to robiłem dla przyjemności, no dla mnie to było przyjemne, a poza tym jajeczka jeszcze mi te jajeczka. No i, no i one mi tu robią taką fajną atmosferę, jak ja sobie rano, już oczywiście po tej awanturze porannej, jak awantura w kurniku, no to później jest fajnie, jak ja im dam to jedzenie, to one chodzą sobie tutaj, dziobią, to jest fajne. No i ja jakoś tak, no po prostu nie, No, no nie, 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 no nie mógłbym po prostu chyba zjeść ta, te, takiego kurczaka, którego, od, z którym ja tu jestem związany od, od samego początku, od wyklucia się do, do jak on już jest duży i żeby go później, żeby go później zjeść. No to tak, no kurczę, nie, nie bardzo. <clears throat> No i ja po prostu je sprzedaję, no. A Monika, nie wiem, czy ona bierze je na hodo-, do hodowli, czy tam do zjedzenia, to, to już nie moja sprawa, nie? No to, no tylko w ten sposób mogę to zrobić, żeby, żeby tak, żeby, in, żeby tutaj było spokojniej i, i ten, i, i ja, ja jak będę chciał sobie, jak będę chciał sobie zjeść kurczaka, no to ja jadę na, na ten, na market i, i, i kupię sobie tam. No to jest całkiem, mo-, moim zdaniem, to jest tak troszeczkę całkiem inaczej. No to jest kwestia, mi się wydaje, że nastawienia. No ja akurat mam takie nastawienie i ten, no bo niektórzy, e, wiem, że hodują kury i później je, e, później je zjadają. No i to jest takie normalne, ja tam nie mam nic przeciwko temu, przecież to jest nic, no, nic takiego, normalne to jest, na żywność się hoduje. No ja, no ja, ja, ja od samego początku, tak jak powiedziałem, że ja je hoduję dla przyjemności, żeby one sobie tutaj chodziły i ten, dziobały i, i awanturę robiły mi rano i wieczorem. No i ja zrobię jeszcze parę filmików takich um, o tej, um, no, o tym, o tej kulturze jedzenia ich tutaj, e, o tym, znaczy ja nie wiem, czy, czy może ktoś, może w komentarzach mi napiszcie, czy was interesują takie tematy, że e, co oni jedzą. E, chodzi mi o te takie, takie te dziwne e, potrawy, czyli na przykład e, koniki polne, te takie duże, takie duże oni koniki polne jedzą, jedzą takie larwy, to są takie larwy, już teraz nie pamiętam z jakiego drzewa, te larwy, żaby, no to żaby, no to jeszcze ten, ale jedzą też, jedzą też węże. I też bym chciał nagrać o tym film, chociaż taki mam, chociaż taki mam ostatnio niesmak, ten niesmak mi pozostał po tym jednym filmie, co zrobiłem o tym piesku. No to tak i tak się zastanawiam, czy robić takie, czy robić takie filmiki właśnie takie, co oni te, te dziwne rzeczy jedzą. No na przykład szczury też, szczury jedzą, tylko oni szczury jedzą um, nie te takie, co te takie brudne, co gdzieś tam przy restauracjach, gdzieś tam w mieście chodzą, to oni tych nie jedzą. Oni jedzą, to są jakieś polne takie szczury, gdzie one tam żyją na plantacjach tych ryżowych, czy tam w lesie. To takie szczury oni jedzą. Poza tym jedzą bardzo dużo tako, taki, takie malutkie jakieś ptaszki, jakieś przepiórki też widziałem.
Kilka odmian jest tych, takie malutkie to upieczone. To ja kiedyś, kiedyś z kimś tam byłem, ktoś kto kupił, to taki mały ptaszek, taki mały ptaszek upieczony, on kosztuje chyba dolara, dolara. No i, no i się pytałem, jak to smakuje, no to mówi, że dobre takie mięsko, no takie mięsko dobre. Tylko to jest, o, oni przyprawiają troszkę inaczej, tak bardziej, bardzo na, na, na słodko yy, i ten, ale ja mogę robić o tym, mogę robić o tym filmiki. Yy, jak, jak będzie takie zapotrzebowanie, to nie ma problemu, ja będę robił, bo, yy, bo yy, tu wystarczy tylko wieczorkiem podjechać. Tam bardzo dużo się wystawia tych, wystawiają te, te swoje takie straganiki, takie objazd, te mobilne. Te straganiki na tych straganikach właśnie mają te, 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 te dziwne takie potrawy. Węża nie widziałem tutaj za bardzo, tutaj w tym rejonie. Wiem, że jedzą, wiem, że jedzą. Bym musiał kogoś, e, kogoś się zapytać, gdzie, w jaki rejon pojechać, gdzie sprzedają te węże, gdzie tam robią jakieś tam e, potrawy z tego. No z tego, co ja wiem, to e, i się dowiadywałem, to oni mówią, że to jest bardzo dobre mięsko, nie? Że to e, no po prostu, no tak jak, tak jak my lubimy węgorza, prawda? No to no, no, oni to też tak traktują jako, jako jakieś takie mięsko.